Mam na imię Michał, mam 10 lat, chodzę do szkoły podstawowej numer 2 w Grodzisku Mazowieckim i do klasy 5A. W wolnym czasie lubię się uczyć, grać w piłkę, <laughs> grać na Xboxie lub na telefonie. No, głównie to wchodzę na Facebooka albo na YouTube'a, albo gram. Na przykład czatowanie, pisanie. Jak na przykład biorę lekcję od Olka, no to na przykład no nie dzwonię do niego, tylko piszę na Facebooku. Jakieś strony przeglądają, jakieś sportowe, jakieś newsy o w ogóle na świecie. No i takie tam, no. No jakieś, no co, jaki hejt, no jak kogoś obrażanie kogoś. Przez ktoś na przykład nagrał filmik na YouTubie, a wszyscy, o jakie to słabe, jakie beznadziejne. To jest coś takiego. Albo wulgaryzmy. Tak samo. Taki hejt. Żeby na przykład ktoś ich zauważył, ktoś ich wspierał potem i nakręcał dalej. No dlatego, no.
Bardziej na YouTubie, gdy ktoś nagra jakiś beznadziejny film dla kogoś. No i na Facebooku też. Ale to bardzo rzadko. Tak. To najczęściej się dzieje w takich trzecich klasach lub drugich. Wtedy dzieciaki nie wiedzą, co to znaczy, jak ta druga osoba może się czuć. A no nie fajnie. Takim odsuniętym możemy się czuć. Raczej to zignorować i usunąć komentarz. No, samemu nie hejtować na przykład. Żeby tego było jak najmniej. To się potem rozpali kłótnia i będziemy wszyscy... No i będziemy wszyscy po prostu nawzajem się hejtować i to takie bez sensu będzie. Jak na Facebooku to po prostu nie daję lajka. I omijam to. No niektórzy twierdzą, że przez hejterów jest ciekawiej, ale według mnie to nie. No tak. No bo sprawa może się rozwikłać, ktoś może na policję zadzwonić, jeśli to będzie jakieś wulgarne albo coś takiego. No i po prostu zgłosić na policję, policja usunie konto i już nigdy nie będę wchodził na to, no bo nie mogę.
No, do rodziców, policji, no i do portalu społecznościowego na przykład, żeby zablokował tego kogoś albo się zajął sprawą. Lub nauczycieli.